Kiedy Jezus przybliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się przybliżył, zapytał go: co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który go widział, oddał chwałę Bogu. Oto słowo Pańskie. Chciałbym, żebyśmy, patrząc na tę dzisiejszą Ewangelię, zobaczyli, że potrzebujemy być w bardzo konkretnym miejscu w naszym życiu, aby spotkać Jezusa. I to nie jest tak, że Pan Jezus się ukrywa przed nami. To nie jest tak, że On nie chce, żebyśmy Go słyszeli. Jezus chce, żebyśmy Go słyszeli, widzieli, żebyśmy doświadczali Go w sercu, żebyśmy słyszeli Jego głos, jak do nas mówi. Chce, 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 abyśmy byli w Jego bliskości. Po to przyszedł na ziemię. Nie po to stał się człowiekiem, żeby teraz być Bogiem odległym, ale po to stał się człowiekiem, żeby być jednym z nas, żeby być Bogiem, którego można dotknąć, którego można od Maryi wziąć swoje dłonie. Jest Bogiem, który przychodzi, który daje się przytulić, do którego można mówić. I my tego doświadczamy. Ale warto sobie co jakiś czas przy, przypom- przypomnieć czy, czy uświadomić, Bóg po to stał się człowiekiem, żeby właśnie tak było. Żebym rozpoznawał Jego obecność na ziemi, bardzo konkretną. I zostawia nam siebie w Eucharystii. Taki jest kierunek. I teraz ten niewidomy, który jest na drodze, ważne, że znalazł się na drodze, którą przechodzi Jezus. Cała trudność w bliskości z Jezusem, w usłyszeniu Jego głosu, zobaczeniu spojrzenia, w dotknięciu Jezusa, czy jak Jezus nas dotyka. Cały problem jest w tym, że nie jesteśmy na drodze, którą idzie Pan Jezus. Że jesteśmy na innej drodze. Nie mówimy od razu, że to jest droga grzechu. Jesteśmy na, na innej drodze, czasem równoległej, czasem gdzieś w tych rondach, których się cały czas gubię tutaj w Szczecinie, gdzieś po prostu, może tuż obok, ale On przechodzi gdzie indziej. I nasze zadanie jest być tam, gdzie jest Jezus, a nie krzyczeć: Panie, czemu Cię nie mogę dotknąć, czemu mnie nie uzdrawiasz, czemu jestem smutny, czemu...
Czemu nie przechodzisz obok mnie? Przejdź obok mnie. To nie ja rządzę. To nie ja jestem Panem. Panem jest Jezus. I moje zadanie jest być na Jego drodze. Tam, gdzie On przechodzi. I my mamy te doświadczenia, że Jezu, gdzie Jezus nam mówi, sygnalizuje, tędy będę szedł. Mamy to zaproszenie, zadzwoń teraz do córki. Zadzwonię jutro. Ale na modlitwie albo w jakimś momencie gdzieś słyszę w sercu i mam pokój Boży, że to jest od Niego. Innym razem jest, idź teraz na adorację. Pójdę za dwie godzinki. Teraz muszę dokończyć pranie. Okej. Dokończysz pranie. Ale za dwie godzinki Jezus będzie już w innym miejscu. I to jest to, że On jest Panem. Nie chodzi teraz, żeby wejść w takie neurotyczne działanie, że każde jakieś tam skojarzenie czy myśl na pewno pochodzi od Boga. To nie tak jest. Ale Bóg nam daje w sercu, daje w myślach poruszenia ku naszemu nawróceniu, którym często się nie poddajemy, bo chcemy po swojemu. Całe nasze zadanie jest być tam, gdzie chce mnie Jezus. On stawia mnie teraz, żeby zostać jeszcze przy stole i pogadać. Ale już mi się nie chce z nimi gadać. Ale gdzieś jeszcze zostań trochę. Mam czasem takie, takie doświadczenie, już bym wyszedł, zostań jeszcze. I potem wychodzi, że w tym zostań jeszcze była tak ważna rozmowa, że wie, wiem, że zostałem dla tej osoby. Nie dla siebie, że mi się chciało czy nie, ale ona mogła spotkać przez to Pana Jezusa. I, i to jest duchowe działanie. Ten człowiek niewidomy był na drodze, gdzie był Pan Jezus. Oczywiście jeszcze można być na tej drodze zupełnie nieświadomym. Czyli stoimy obok Jezusa i jesteśmy nieświadomi, że On idzie. Nie macie tego doświadczenia, natomiast ksiądz ma to doświadczenie, chociażby jak idę do chorych. Jak pierwszy raz jechałem do chorego na rowerze, miałem dylemat, czy mogę jechać na rowerze do chorego z Panem Jezusem, ale już mi to przeszło, że Pan Jezus się nie wstydzi roweru, jestem przekonany, ale jak jadę na rowerze z Panem Jezusem do chorego, to ludzie, których mijam, nie wiedzą, że tutaj przyjeżdża Pan Jezus na rowerze.
Nie wiedzą tego. I, i podobnie my w życiu możemy też być bardzo blisko, ale nie wiedzieć o tym, że On teraz przechodzi. To wszystko jest wyczuciem duchowym, smakiem duchowym, który, którego się uczymy przez to, że przebywamy przy Bogu. Tak jak mama potrafi po płaczu rozpoznać, czy dziecko chce kupkę, czy boli brzuszek, czy jest głodne. Ten sam płacz, bo tak przebywa przy dziecku, że jest w stanie to rozpoznać. Coś, czego się nie rozpoznaje, mama rozpoznaje przez miłość, przez bliskość. I tego się uczymy przy Bogu, przebywając razem z Nim, przy Nim. Stąd jest modlitwa, modlitwa, czuwajcie i módlcie się. Bądźcie cały czas w mojej obecności, a cuda dzieją się tam, gdzie jestem na drodze Bożej, tam, gdzie Bóg przechodzi i go rozpoznaje. Niewidomy się pyta, o co chodzi. Mówią mu, Jezus przechodzi. To jest ten, który teraz czyni cuda. I nie, nie pozwala, żeby okazja, ta sytuacja, że Bóg jest blisko, żeby przeszła obojętnie. Zaczyna krzyczeć, wołać, prosić. To jest to zdeterminowane serce, że ja chcę zmiany życia, chcę pojednania, chcę się na nowo uśmiechać, chcę przekroczyć moje niemoce. I Jezus takiego serca chce od nas. Serca, które szczerze woła, a dzieją się cuda. Bo cuda są dookoła. I, i jesteśmy tego świadkami. Myślę, że każdy z nas mógłby opowiedzieć jakieś cuda, które, które spotkał. Dzisiaj z kimś przez telefon rozmawiałem z takim panem dyrektorem w jednym hotelu i, i opowiedział mi, jak, jak na jednej sprawie, jak no po prostu cud Boży, Faustyna mu wyprosiła łaskę. Bogu dzięki. I to, tego doświadczają normalni, zwykli ludzie. My, wy również. Jak popatrzymy na życie oczami Bożymi, to będziemy mogli powiedzieć, tutaj była ta łaska, tu była ta łaska, tutaj znowu. Bogu dzięki za to, że możemy chodzić po tych cudach, spotykać je, że to się dzieje. Jak widzimy, że jest tego mało, to jest pytanie, czy rozpoznajemy Jezusa na drodze, albo czy jesteśmy na drodze, na której jest Jezus. Bo On gdzieś chodzi. Chodzi w naszym życiu. Gdzie jesteśmy? Żeby być na, w tym miejscu, gdzie jest Jezus. Amen.